Uhuhuhu! Wow! Szczerze Wam przyznam, że jestem w szoku, jak to wygląda, więc bardzo możliwe, że to może być zamiennik różu Huda Beauty. Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Tak jak widzicie, częściowo się już pomalowałam poza kamerą. Stwierdziłam, że zrobię sobie brwi i oczy, ale jeżeli ciekawi Was to, co mam na swoich powiekach, to jest to wyłącznie paletka Rose Quartz od Huda Beauty i odrobina brązowego eyelinera z Fenty Beauty. A makijażu twarzy nie tknęłam, dlatego że razem z Wami przetestuję dzisiaj kilka nowości z Zary. Tak, moi drodzy, kolorówka z Zary się nam rozszerza i tym razem rozszerzyła się o podkład i o korektor. Ale będę testować też inne rzeczy, które wpadły mi przy okazji w oko. Skupimy się jednak na tych dwóch produktach i jest to podkład Soft Matte Foundation w odcieniu N dziewięćset trzy, to jest trzeci odcień w kolejności, dodatkowo neutralny. Pierwszy jest ciepły, drugi chłodny, a ten trzeci jest właśnie neutralny, ale jest bardzo skubaniec jasny, co sprawdziłam sobie wcześniej na grzbiecie dłoni. Całe szczęście delikatnie oksyduje, więc mniej więcej dochodzi do mojego odcienia karnacji. Po tym kolorze śmiem jednak twierdzić, że dwa jeszcze jaśniejsze odcienie mogą być naprawdę bardzo, bardzo jasne, także bladziochy możliwe, że znajdą tam coś dla siebie, o ile zakładając ten podkład okaże się fajny. Jeśli chodzi o korektor, to mam go z kolei w kolorze C dziewięćset dwa, czyli właśnie drugi odcień w kolejności, dodatkowo z chłodnymi tonami i on już jest naprawdę bardzo jasny i wcale nie oksyduje, więc nie wiem, z czym dzisiaj skończę pod okiem, to się okaże. Jeżeli jesteście ciekawi, jak te produkty się na mojej twarzy zachowają, to koniecznie ze mną zostańcie, zaczynamy. I zacznijmy może od tego, co już zdążyłam na moją twarz nałożyć, bo była to sprawdzona pielęgnacja. Stwierdziłam, że ani nie chcę tym kosmetykom za szczególnie przeszkadzać, ani też pomagać jakimiś specjalistycznymi bazami. Także nałożyłam sprawdzoną pielęgnację od Koi. Najpierw krem do cery wrażliwej, który jest takim must have dla wszystkich wrażliwców, bo nie dość, że nawilża, to sprawdzi się też przy wieczornej, ale też przy porannej pielęgnacji i w dodatku łagodzi podrażnienia i ma działanie przeciwzapalne. A później nałożyłam jeszcze aktywny krem pod oczy, mój ulubieniec wśród kremów na te okolice. On uelastycznia skórę pod okiem i rozjaśnia spojrzenie. Ja mam teraz współpracę z marką Koi, także odświeżyli mój kod rabatowy teraz na hasło A D A dwa tysiące dwadzieścia dwa. Przy zakupie jednego produktu macie dziesięć procent rabatu, przy zakupie dwóch produktów piętnaście procent, a przy zakupie trzech i więcej dwadzieścia procent rabatów na zakupy na stronie marki Koi. Także wiem, że wiele z Was lubi te produkty też między innymi z mojego polecenia, więc jest to dobry, myślę, moment, żeby odświeżyć kosmetyczkę na wiosnę. Ja tutaj już kończę swój krem, także cieszę się, że mam go w zapasie i właśnie ten krem do cery wrażliwej szczególnie Wam polecam, zresztą tak samo jak krem pod oczy. I przejdźmy przy tak przygotowanej twarzy teraz już do sprawdzenia produktów marki Zara. Jestem niesamowicie ciekawa, jak sprawdzi mi się podkład, bo dosyć długi dzień przede mną i trening, i wieczorne spotkanie, także mam nadzieję, że to wszystko się względnie utrzyma i trzymam za to kciuki.
bo nie chciałabym wyglądać źle. Dodatkowo, tak jak Wam mówiłam w ostatnim filmie, jestem po zabiegu stymulatorem kolagenu, także mam kilka siniaczków, które po kilku dniach wyszły teraz na powierzchnię, więc będę musiała zneutralizować ich kolor. Także przejdźmy już do podkładu i zobaczmy, jak on w ogóle będzie zachowywał się na mojej twarzy, bo krycie chyba ma dosyć mocne z tego, co zdążyłam zaobserwować na grzbiecie dłoni. Zobaczcie, jaki on ma kolor. Naprawdę jest dość jasny, jak na odcień trzeci w kolejności, także tutaj pod tym kątem Zara naprawdę szacunek. I zobaczmy, jak będzie rozprowadzał się po mojej twarzy. Teraz jest dla mnie trochę za jasny, ale liczę na to delikatne zoksydowanie, bo tak lekko zoksydował też na grzbiecie mojej dłoni. Wow! Widzicie to krycie? O rety. No póki co podkład rozkłada się bardzo ładnie, gładko, satynowo, przykleja się do twarzy mm, jak podkład. Trochę Be Perfect, czyli ten Chroma Cover, który bardzo lubię i też krycie, powiem Wam, że jakoś łudząco mi się z nim kojarzy. I to jest podkład z tych, powiedziałabym, nawet nie tyle średnio kryjących, co mocno kryjących. Daje taki efekt lateksowo-satynowej poświaty, co bardzo lubię. I to jest jeden z niewielu momentów, kiedy błagam o to, żebyś trochę zoksydował podkładzie. Proszę, dopasuj się do szyi. <laughs> Jeszcze na szyi mam resztkę samoopalacza, także to w ogóle hit. <laughs> No ale pigmentacja, sami chyba powiecie, że jest solidna, co? Naprawdę bardzo dobrze to wygląda, już abstrahując od tego, że ten podkład jest za jasny, po prostu przeciągnę nim również po szyi. O tak, muszę koniecznie rozjaśnić szyję. Gdybym wiedziała, że te kolory są aż tak jasne, no to śmiało celowałabym w jakąś piątkę w kolejności od pierwszego. Dobra, póki co podkład nałożony i powiem Wam, że bardzo, bardzo mi się ten efekt podoba. Jeżeli mi się sprawdzi, to biegnę do Zary i kupuję sobie ciemniejszy odcień. Zobaczcie, jak pięknie satynowo się błyszczy, ale to nie jest błysk, to jest taka delikatna, satynowa poświata. Delikatnie jeszcze przebijają mi te siniaki, które mam na twarzy, także teraz dołożę korektora i przy okazji dowiemy się, jak on działa. I opakowania tych produktów są takie bardzo minimalistyczne, schludne, czyste, bardzo mi się podobają. Uff, no ten korektor jest właściwie biały, nawet na mojej twarzy. Także tutaj też śmiało mogłam kupić ciemniejszy odcień, ale naprawdę nie spodziewałam się tego. Już patrząc po tym, że Zara nie potrafi zrobić chłodnego, jasnego bronzera dla bladziochów, nie spodziewałam się, że będą potrafili zrobić jasny podkład i korektor. Nie doceniłam ich.
No, będzie musiał wjechać bronzer zaraz. <laughs> I to w sporej ilości, żeby jakoś to odratować, bo y, naprawdę te produkty są jasne. I o ile podkład oksydował na grzbiecie dłoni, o tyle teraz jakoś za bardzo mu się do tego nie spieszy, a korektor nie zoksydował nawet na dłoni, także tutaj nawet się tego po nim nie spodziewam. Szczerze Wam przyznam, że jestem w szoku, jak to wygląda. Naprawdę wygląda to bardzo ładnie, bardzo dobrze, schludnie, gładko. Jedyne, co mnie wkurza, to ta jasność produktów, no ale też nie mogę się o to czepiać, bo kupowałam online i to ja wybierałam kolory. Ja miałam na to wpływ. I tak czułam, że mogą być dla mnie za jasne, ale też bałam się, że jak wezmę coś ciemniejszego, to będzie z kolei za ciemne, także stwierdziłam, że nie będę brała pierwszego koloru w kolejności, ale już taki drugi, trzeci powinien być dla mnie ok. Jak się okazuje, nadal jestem na to za ciemna. Wow! Dobra, moi drodzy, wykonturujmy delikatnie twarzy, żeby nadać jej odrobinę koloru i użyję o dziwo bronzera z Rare Beauty w odcieniu Happy Soul. On ma trochę takich cieplejszych pigmentów, żółtych, więc fajnie mi karnację powinien ocieplić. Tak jak widzicie, nie nakładam go tam, gdzie zwykle nakładałabym bronzer, tylko nakładam go w miejscu, gdzie raczej aplikowałabym róż, po to, żeby unieść policzek i też, żeby tak lekko te policzki opalić, bo kiedy słońce działa z góry, no to wtedy mm, faktycznie mamy większą szansę opalić się tutaj na szczycie kości jarzmowej, a nie poniżej. Także teraz za chwilkę sobie to wszystko rozetrę i zobaczymy, jak wtedy to będzie wyglądać. Też potraktuję resztką tego, co mam na gąbeczce nos, żeby złagodzić jak najbardziej kontrast pomiędzy ciepłotą tego bronzera a jasnością podkładu, bo chciałabym, żeby to się wszystko ładnie wymieszało i żeby nie było takich przeskoków kolorystycznych, także nadal nad tym pracuję. Następnie przejdę do mojego kolejnego nabytku z Zary i to jest róż w kremie, którego dla porównania z Huda Beauty jest jakieś trzy razy więcej, a też ma taką perłę w swoim składzie, więc bardzo możliwe, że to może być zamiennik różu Huda Beauty, ale jeszcze nie mogę tego powiedzieć, może zrobię dla Was jakieś porównanie typu tanio kontra drogo z kilkoma produktami w najbliższej przyszłości i uwzględnię właśnie te róże. Póki co zobaczmy, jak działa zaaplikowany na podkład. O, jest trochę bardziej tłusty niż napigmentowany. Mam nadzieję, że zaraz nie rozpuści mi tego wszystkiego, co sobie zbudowałam na policzkach. Chociaż dzięki temu nie jest taki piekielnie intensywny. Więc może mamy nad nim większą kontrolę i też z większą łatwością możemy go sobie rozetrzeć. Dobra, spanikowałam, on naprawdę bardzo <laughs> ładnie wygląda.
Nie mam co narzekać, fajnie to się tutaj łączy, miesza i nic się nie waży. A tak jak widzicie, dzięki temu, że ten pigment jest bardzo delikatny i więcej mamy tutaj takiego poślizgu niż pigmentu, to możemy śmiało nałożyć go więcej i później bez problemu rozetrzeć bez efektu matrioszki na policzkach. I to jest odcień Manifesto sto czterdzieści pięć. Wygląda to tak, jakbym faktycznie się zarumieniła naturalnie albo ewentualnie delikatnie opaliła i miała taką lekko zaróżowioną skórę. Jedyne, co mnie niepokoi na ten moment, to ta biel pod moim okiem, bo z nią nie mam za bardzo co zrobić. <laughs> I nie wiem trochę, jak ją zbić, żeby też nie dokładać innego produktu, żeby po prostu sprawdzić, jak działa ten korektor solo. No nic, na razie postaram się zminimalizować tę ilość korektora pod okiem, tak żeby po prostu aż nie raziła ta biel i żeby była maksymalnie cieniutka warstwa. Przypudrujemy twarz i może się ten efekt wybielenia pod oczami zniweluje. Nałożę Paese Puff Cloud. Dobra, moi drodzy, chyba jesteśmy w domu, bo ta biel pod okiem już tak bardzo mi się w oczy nie rzuca. Jeszcze wiecie, dojdzie makijaż dolnej powieki i ja zrobię to tak, żeby nie było to aż tak bardzo rozbielone. I jeśli chodzi o bronzer i róż, to ja nie będę już w tym temacie niczego więcej dokładać. Nałożę tylko rozświetlacz i to będzie, jak się możecie domyślać i powiedzieć głośno, cookie z Benefitu. Jeśli macie jakieś odkrycia rozświetlaczowe z ostatniego czasu, to dajcie mi znać, bo powinnam już zmienić płytę. <laughs> Przynajmniej jeśli chodzi o nagrania. A ja wiecznie używam tego cookie z Benefit, a przydałoby się przetestować coś nowego, fajnego. No brodę to sobie zrobiłam tak, że wyglądam, jakbym zjadła, nie wiem, z pół litra rosołu, takiego tłustego. <laughs> Więc troszkę zdejmę tę świetlistość. No ale powiem Wam, że podkład, korektor wyglądają fenomenalnie na mojej buzi w tym momencie, przypudrowane jak marzenie. Też bardzo swoją drogą podoba mi się ten róż. Co prawda może po przypudrowaniu ten efekt zrobił się troszkę zbyt lekki, ale nie wiem, czy coś tutaj dokładać. No może odrobinkę dołożę i niech to będzie Sugar Bomb też z Benefitu, z tej paletki, skoro mam ją już pod ręką. Wymieszam sobie po prostu te wszystkie kolory i nałożę odrobinkę. Dobra, moi drodzy, wracam do Was po chwili, dokończyłam dolną powiekę i powiem Wam, że wygląda to teraz rasowo. Jeszcze dołożyłam brązową kredkę na linię wodną i naprawdę ten makijaż jest taki drapieżny, ale jednocześnie niezbyt intensywny. Bardzo mi się to podoba, miło będzie mi w nim dzisiaj śmigać po mieście. Zmyję teraz olejek z ust, a mam na nich od samego początku olejek z Golden Rose, ten z nowej kolekcji Miss Beauty Strawberry Tint Lip Oil. Bardzo fajny, jeśli chodzi o przygotowywanie ust przed nałożeniem pomadki.
I przejdę teraz do zaaplikowania pomadki, która wyskoczyła mi w trakcie przeglądania nowej kolorówki od nich. I ten kolor kojarzył mi się z takim vintage beżem. I tak też mniej więcej wygląda na żywo, chociaż wygląda trochę cieplej niż się spodziewałam. Ja co prawda wcześniej już testowałam jedną pomadkę zastygającą w płynie od Zary, ale ona była w takim bardzo ciemnym, oberżynowym kolorze, także zobaczmy, jak sprawdzi się coś jaśniejszego. I to jest dokładnie kolor Regal, czy Regal, um, U M siedemset trzydzieści dziewięć Matte Liquid Lipstick. Także zobaczmy, jak to będzie wyglądać na moich ustach. Uuu, faktycznie jest to taki kolor mm, trochę oldschoolowy, bo ten brąz ma w sobie taką ciepłą nutę. Jeśli chodzi o pigment, to tak jak widzicie jest średni, nadal prześwitują moje usta, więc ja chyba wolę gęstsze pomadki jednocześnie z mocniejszym pigmentem. Bo tutaj będę musiała poczekać, nałożyć kolejną warstwę. Dobra, makijaż mogę uznać za skończony. Przed chwilą dosłownie spryskałam go jeszcze mgiełką Rare Beauty, która delikatnie zmiękcza makijaż, ale nie pomaga zbyt mocno w utrwaleniu. Mamy godzinę trzynastą pięćdziesiąt siedem i spotkam się z Wami możliwe, że w ciągu dnia, ale również wieczorem. A póki co muszę Wam naprawdę przyznać z ręką na sercu, że ten makijaż bardzo mi się podoba i produkty, których użyłam, zarówno jeśli chodzi o podkład, korektor, ale również róż i pomadka, wyglądają w połączeniu ze sobą świetnie. I muszę Wam przyznać, że wykończenie tego podkładu dla mnie osobiście jest takie wieczorowe, ale nie w złym tego słowa znaczeniu. Ja po prostu takie troszeczkę bardziej kryjące formuły jestem w stanie chętniej nakładać wieczorami, bo po prostu na co dzień lubię bardzo takie przeźroczyste krycie, więc dla mnie to wygładzenie, ale też wyrównanie kolorytu jest naprawdę solidne i tego się nie spodziewałam. Myślę, że to może być kawał dobrego podkładu, o ile będzie dobrze się utrzymywał, bo wygląda niesamowicie gładko. Wygląda też dość lekko jak na stopień krycia, który oferuje jednocześnie. Jeśli chodzi o korektor, to jego krycie określiłabym jako średnie i raczej nie średnie plus, tylko średnie minus. I wydaje mi się, że lżej kryje niż N Y X Bare With Me, czyli mój taki ostatni ulubieniec, także nie wiem, czy będziemy najlepszymi przyjaciółmi, chociaż powinna mu jeszcze dać szansę w ciemniejszym odcieniu, żeby było sprawiedliwie. Także przejdę się do Zary, zobaczę, czy mają tę kolorówkę na miejscu. Jeśli nie, to po prostu zastanowię się nad tym, który kolor wybrać ze strony, tak żeby nie przestrzelić. A jeśli chodzi o kolorystykę zarówno podkładu, jak i korektora, to naprawdę jestem w pozytywnym szoku, że trzeci podkład w kolejności i drugi korektor w kolejności są nadal bardzo jaśniutkie, także to dobrze wróży dla bladziochów i mam nadzieję, że ten podkład dobrze mi się utrzyma, że będzie ładniej wyglądał wieczorem i że będę mogła Wam go rekomendować, w szczególności wszystkim bladziochom, którzy mają na co dzień problem z tym, żeby dopasować odpowiednio jasny do siebie podkład czy korektor.
Także cóż, tyle gadania na ten moment. Spotkamy się za kilka godzin i będę mogła Wam powiedzieć na temat tych produktów trochę więcej. Póki co naprawdę nie spodziewałam się takiego obrotu spraw i wygląda to moim zdaniem wręcz perfekcyjnie. Zobaczymy, czy też tak będzie po kilku godzinach po treningu i po całym dniu biegania po mieście.
Hej kochani, wracam do Was z ostatecznym podsumowaniem trwałości w trochę niecodziennych warunkach, ponieważ robię to z auta, jest godzina dwudziesta pierwsza osiem i jadę jeszcze do znajomych, dlatego nie wiem, ile mi się zejdzie i nie wiem, czy byłoby możliwe nagrywanie podsumowania w środku nocy, także sobie to daruję i zrobimy to już teraz. Tak wygląda mój makijaż. Jeszcze nagrałam takie ujęcie, kiedy byłam na zabiegu na ciało zaraz po treningu. I tam widać, że pomadka mi się wyjadła, więc ja sobie teraz tę pomadkę dołożyłam, żeby mieć po prostu ładny makijaż przed znajomymi. W każdym razie powiem Wam, że to wszystko bardzo ładnie się utrzymało, mimo tego, że byłam na treningu dosyć wyczerpującym, cała się spociłam. Co prawda jestem dosyć mocno wyświecona, ale makijaż nadal utrzymuje się, powiedziałabym, bardzo dobrze. Jedyny minus to zauważyłam, że trochę jakby zważył mi się na czole, ale to już kilka godzin temu, więc albo ja coś tam źle dotarłam, albo nie wiem, może włosami zahaczam o czoło i tak się zrobiło, a może po prostu to był jakiś mój błąd, nie wiem. Powiem Wam, że ten podkład naprawdę robi na mnie wrażenie, tak samo pomadka do ust zebrała dzisiaj kilka komplementów, także na pewno będę z niej korzystać. I to tyle na ten moment. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Koniecznie dajcie mi znać, co myślicie o tym makijażu po godzinach, jak się utrzymał. Pamiętajcie o tym, że byłam na dosyć intensywnym treningu, gdzie twarz się poci cała. Naprawdę wygląda to ok, a tutaj z boku mam lampę, która jest takim dość intensywnym światłem, dlatego też może się wydawać, że świecę się mocniej, ale uwierzcie mi, że to nadal wygląda bardzo dobrze, także jestem zadowolona z tego, że ani nie zebrał się jakoś bardzo mocno w bruździe, troszeczkę może. I ważne jest dla mnie to, że się nie ściastkował, także dla mnie na plus, tak samo pomadka. Róż może troszkę stracił na intensywności, ale ciężko jest mi to ocenić, będę w stanie to powiedzieć dopiero jak będę montować materiał. Także to tyle na ten moment, dzięki za uwagę, ściskam Was bardzo serdecznie, buziaczki, pa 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 pa.